Park miejski w Bielawie zyskał przez ostatnie lata wiele atrakcji. Dla wygody odwiedzających przy skateparku niedawno powstał także parking na ponad 50 miejsc postojowych.
Konsekwentnie w tej kadencji postawiliśmy na rozwój atrakcji w naszym parku. Pojawiały się nowe propozycje, pojawiła się wypożyczalnia sprzętu jeżdżącego, pojawiło się lodowisko plenerowe, tężnia plenerowa. To powoduje, że do parku przyjeżdża coraz szersza grupa odbiorców, już nie tylko bielawian, ale także turystów, którzy chcą spędzić w parku miło czas. A dodam też, że od kilku lat funkcjonuje właśnie w centrum kawiarenka Oka Cafe, która przynosi też dochody do budżetu gminy, więc stwarzanie godnych warunków dla turystów, żeby mogli w bezpiecznym miejscu zostawić samochód i pójść korzystać z tych atrakcji, a na dodatek jeszcze wzbogacać budżet gminy, no myślę, że jest takim normalnym, cywilizowanym rozwiązaniem. W ostatnim okresie właśnie w tym celu wybudowaliśmy nowy parking, parking na ponad 50 miejsc postojowych. Co istotne, udało się uzyskać dofinansowanie z budżetu województwa dolnośląskiego w kwocie 150 tysięcy złotych. Całość przedsięwzięcia to 860 tysięcy złotych i dzięki temu osoby, które chcą właśnie przyjechać do parku, mogą spokojnie zostawić pojazd, przejść sobie tu przez ścieżkę i już korzystać ze wszelkich atrakcji. Ostatnio stało się takie modne pojęcie wszechobecnej betonozy. Natomiast uważam, że to raczej dotyczy dużych miast, gdzie to zabudowa, to skupienie jest bardzo duże i faktycznie beton jest wszechobecny. Natomiast trudno w mieście, które jest bardzo zielonym miastem, otoczonym górami, lasami, polami, upatrywać, że to ma wymiar właśnie tej wszechobecnej betonozy. Wcześniej były tu miejsca postojowe, bo ludzie parkowali na łące. Często z samochodów wydostają się różnego rodzaju substancje, nie wiem, smary, oleje, które kapały na glebę i one zostały tutaj wchłaniane i zanieczyszczały środowisko. Dziś, owszem, wykonany jest parking z kostki betonowej, ale jest teren odpowiednio odwodniony, zdrenowany, jest studzienka separacyjna, która oczyszcza te wszystkie potencjalne brudy, zanim ścieki trafią do rowu odwadniającego. Zatem myślę, że jest to rozwiązanie przyjazne dla środowiska, mimo wybrukowania znacznej powierzchni. Dodatkowo dokonaliśmy nasadzeń drzew, które będą tutaj i zacieniać, i też umilać to miejsce. Są też wysiane trawniki, więc myślę, że na tyle, co można było złamać ten beton zielenią, to to zrobiliśmy. Natomiast przypomnę, że w okolicy 100-200 metrów jest 4 hektary parku, który jest, dominantą jest zieleń, no i nie przesadzajmy, myślę, że ludzie będą z tego zadowoleni.
W tym miejscu jest od wielu lat skatepark, jest też nowe miasteczko ruchu drogowego, jest parking. Czy jest już jakiś plan na pozostałą część tej działki?
To prawda, no została w zasadzie jedna ćwiartka takiego prostokąta. Myślimy o tym, żeby uatrakcyjnić kolejną jakby ofertę dla młodzieży, dla dzieci, bo przypomnę, że w parku stworzyliśmy takie strefy rekreacji dla osób starszych, dla osób, które poszukują ciszy, cienia. Natomiast część, w której obecnie się znajdujemy, to jest część właśnie dedykowana pod młodzież. Stąd też pomysł jest jeszcze nie przesądzony, ale być może powstanie tutaj tor do takiej mini cross country, żeby dzieci, które nauczą się w ogóle jeździć na rowerze, bo temu służy miasteczko rowerowe, mogły nauczyć się pokonywać przeszkody terenowe, podjeżdżania pod krawężnik, zjeżdżania z krawężnika, bo dzieci, które umieją jeździć tylko po płaskim asfalcie, często jak trafią na jakąś drobną barierę, przewracają się, no często łamią kończyny, więc chcemy stworzyć takie miejsce, żeby oprócz samej nauki jazdy jeszcze później doskonalić technikę.
Zapraszamy do korzystania z atrakcji Parku Miejskiego w Bielawie.